Co tam masz? Miśku? Maju? Zabaweczki masz? No chodź, chodź, pokażemy jak tu, jak ty się bawisz, chodź. I jedziemy do środka. Zabaweczki jadą do środka. No, jak się Maja bawi?
Nóżki.
Ale się bawi, książeczki ma. Tak, czytasz. Kochanie. Maju. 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 Gdzie Maja? Ale słoneczko świeci, nic nie widać. Gdzie misiu jest? Proszę misia wziąć. O, no gdzie jest misiu? No gdzie jest? Gdzie miśku? Gdzie jest misiu? Tak włożymy do środka, wkładamy misia. O, ja kocham misia. Buziaczki daj misiowi, daj buziaczki. Tak. Am buziaki dawaj. A co tam? Gdzie misiu włożysz to? No włóż, tak, połóż misia spać. Ślicznie, książeczki też włóż, jasne. Musi być porządek, prawda? Tak, sprzątamy wszystko ze stołu, co to? Musi być porządek, żeby ładnie wyglądało, tak, Majeczko? Maju! Co ty tam masz, łobuzie? No sprzątaj. No sprzątaj, sprzątaj. Fajny misiu, nie? Oj, przytul misia, tak. Przytul. Powiedz cześć, misiu. Buziaczki misiowi.
Co, koniec porządków? Teraz wyciągamy wszystko? Chodź. Oj. Ale to ciężkie, trudno wyjąć, nie Maja? No włóż do środka, włóż. Tak, sprzątamy, sprzątamy. Sprzątamy. Gramy tatusiowi piosenkę na dobranoc? Ale pianistka Maja. Ale pianistka Maja. Ciocia Agnieszka jakby słyszała, to by jej uszy odpadły. No, ty łobuzie. Majeczko, Majeczko. Maju. Oj, chyba zaoszczędzimy już słuchu, co? No chodź, chodź, już skończymy grać tą etiudę. Schowaj pianinko, chodź, sprzątamy. Maja! Maja! No włóż, włóż pianinko, włóż. Zobacz, jak czekają inne zabawki na pianinko. A ty tak grasz. Majeczko, zrób papa. Papa! Papa!